Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Rozmowa z Gorzowa, a dzisiaj w naszym studio bardzo młodzi ludzie, asystenci do spraw młodzieży przewodniczącego Rady Miasta, Martyna Jałowska oraz Łukasz Górzny. Dzień dobry, witajcie.
Dzień dobry, witamy.
Cześć, witam.
To na początek ile macie lat? To jest szkoła średnia.
Tak, ja mam lat 16, we wrześniu mam lat 17 w końcu.
Mhm.
Ja mam 15, już w czerwcu 16.
No to wiemy, jak z młodymi ludźmi mamy do czynienia. Działacie na rzecz młodzieży. To chyba nie jest częste, że młodym ludziom chce się działać społecznie, chce się angażować. Albo wyprowadźcie mnie z błędu i powiedzcie, że młodzież jest teraz zaangażowana. Zresztą chcecie być łącznikiem pomiędzy przewodniczącym Rady Miasta Robertem Surowcem, tak, a młodymi ludźmi. Macie być takimi oczami i uszami przewodniczącego, mówić o bolączkach młodzieży. Jak to wygląda, Martyna?
My jesteśmy po to, aby działać właśnie z młodzieżą, ponieważ młodzież jest bardzo, bardzo chce się angażować.
Okej, chciałem was troszeczkę podpuścić, czyli chce się jednak angażować.
<laughs> Bardzo chce się angażować, jednak na swój wiek patrząc nie wiedzą, jak to zrobić, a dzięki nam mogą nam właśnie dawać pomysły, co chcą zrobić i dzięki nam my możemy to konsultować z panem Surowcem i później to robić, organizować.
Mhm. I pośrednio z całą Radą Miasta praktycznie, tak?
Tak.
Mhm. Jak wyglądają takie konsultacje, kontakty?
Spotykamy się z panem Robertem około raz na 2 tygodnie. On nas pyta o najważniejsze sprawy dotyczące młodzieży, jakim aktualnie zajmuje się Rada Miasta.
Mhm.
I my na przykład doradzamy. Na przykład pytał się nas w sprawie wartowni, co sądzimy o tym, jakie jest nasze zdanie, co młodzież o tym myśli.
O tych tematach będziemy rozmawiać za chwilę. No właśnie, ale wiem, że sami też organizujecie spotkania z młodzieżą, tak? W szkołach to są spotkania, na które przychodzi kilkadziesiąt osób co najmniej, tak? Proszę, Łukasz.
Tak, ja akurat miałem okazję zorganizować takie spotkanie w czwartym liceum ogólnokształcącym z uczniami. Na spotkaniu było plus minus 80 osób. Młodzież wykazała się ogromnym zaangażowaniem, przedstawili swoje pomysły, takie na przykład jak kino na dworze, ale też bardzo spodobała im się inicjatywa Centrum Młodzieżowego, w którym już zacząłem działać.
Aha. Okej. Powiedzcie, jak się można z wami skontaktować? Młody człowiek ma swój pomysł, jak was znaleźć, jak dotrzeć do waszej dwójki.
Przez szerokiego rodzaju media społecznościowe, Instagram, Facebook, Młodzi Asystenci, czy do nas prywatnie Martyna Jałowska, Łukasz Górzny na Facebooku.
I odpowiadacie wtedy.
Tak, odpowiadamy na wszystko.
Tak, oczywiście.
Też pomagałam dziewczynom ostatnio z organizacją klubu książki. Chwilę temat jeszcze stoi, ale niedługo z nim ruszamy.
Okej.
Więc już zaczynamy działać, słuchamy młodzież i działamy.
Mhm. Czyli książki z maszyny będą, tak?
Nie, to będzie bardziej klub polegał na zasadzie, że młodzi ludzie się spotykają, czytają, umawiają się na jedną książkę, omawiają tą książkę.
Mhm.
Coś na rodzaju właśnie takich zajęć jak w stylu takim amerykańskich szkołach, jak to jest.
A. Mhm. Jak kółko literackie.
Albo tak, albo sami robią swoją poezję i później przedstawiają tę poezję.
Mhm. Mhm. Okej, fajnie, bardzo fajnie. Właśnie, brakuje takich spotkań młodych, brakuje miejsc i takich momentów, gdzie się młodzież spotyka?
Bardzo.
Tak, brakuje, dlatego ja teraz wyszedłem z inicjatywą Centrum Młodzieżowego.
Mhm.
Jestem już po spotkaniu z dyrektorem biblioteki i ustaliliśmy, że takie miejsce zostanie już w bibliotece wyznaczone, gdzie młodzież będzie mogła zgłaszać swoje pomysły na koła zainteresowań i takie miejsce będzie im zapewnione, gdzie będą mogli realizować swoje pasje i rozmawiać na różne tematy.
I spotykać się systematycznie, tak?
Tak, spotykać się systematycznie, najprawdopodobniej w weekendy. Jeszcze pracujemy nad tym z dyrektorem biblioteki, ale myślę, że już niedługo zostanie to oficjalnie ogłoszone i będzie można się zapisywać.
Mhm. Okej. A do tej pory gdzie się spotykaliście? Gdzie znajdują swoje miejsce?
Różnego rodzaju kawiarnie, czasem bulwar też.
Aha. Bulwar widzę często, jest taka część bulwaru, gdzie tam młodzież wieczorami oblega po prostu.
Tak, choć ja jestem bardziej wyznawcą drugiej części bulwaru, gdzie jest spokojniej.
Gdzie jest spokojniej,
Część
Tak.
okej.
wschodnia.
Mhm.
Albo po prostu też parki. Chodzimy sobie często na różne spacery.
Mhm.
Czy na Wieprzycę sobie chodzimy ze znajomymi, aby sobie tam posiedzieć, pogadać, bo też świeża natura, cisza, spokój, to też dla nas jest bardzo ważne.
Tak.
Bardzo, bardzo fajnym miejscem do spotkań już niedługo, miejmy nadzieję, będą schody donikąd, które mają zostać na nowo rozbudowane i ulepszone.
Mhm. To już przechodzimy teraz do tematów takich typowo miejskich właśnie. Ja tu miałem okazję kiedyś rozmawiać w tym studio z przedstawicielami Młodzieżowej Rady Miasta i też mówili, że im bardzo brakuje schodów donikąd. Zdziwiło mnie to, no bo przecież to mój rocznik pamięta schody donikąd, ponad 20 lat nie możemy z nich korzystać, a dla was to jest dalej temat aktualny. Na serio? <laughs>
Nadal. Tak jak
Tak.
Aha.
rozmawiałam z jednym z przedstawicieli, bo oboje jesteśmy razem w sejmiku i bardzo dobrze się znamy, pozdrawiam Marcela, rozmawialiśmy na ten temat i dla nas schody donikąd tak naprawdę są bardzo ważnym tematem w Gorzowie, bo jednak jest to część też kulturowa u nas w mieście i też atrakcja, jak to można rzec, żeby też zwabić do nas turystów, bo jednak widzimy, że do nas turyści bardziej nas omijają łukiem niż chcą tutaj przyjeżdżać.
Mhm. O właśnie, bulwar niby miał być magnesem, jest ładny, to za mało?
Jest ładnie.
Jest ładny.
Mhm.
No to za mało, bo tak naprawdę w Gorzowie jako tako dzięki nam zacznie się też dziać, bo jednak są wydarzenia, mamy filharmonię, teatry i tak dalej.
Mhm.
Jednak rozmawiając z osobami starszymi, często osoby starsze na to nie stać, bo jednak wydarzenia są drogie i tak dalej.
Okej.
A ja wierzę, tak jak powiedział kiedyś mądry człowiek chiński, chińsko-francuski pisarz, wierzę, że kultura nie jest luksusem, a jest potrzebą ludzką. I dlatego w czwartek mam spotkanie z panią Ewą, gdzie przedstawię jej kilkustronicowy projekt.
Mhm.
Sama byłam zdziwiona, że aż tyle z mojej ręki wyszło, gdzie będziemy rozmawiać, aby ta kultura została jednak rozpowszechniona na większą skalę, bo jednak kultura dla nas, dla młodzieży też powinna być ważnym fundamentem naszego rozwoju i naszej przyszłości.
Okej. A jak może być przedstawiona na większą skalę scena i tam młodzi ludzie mogą się prezentować? Jak to widzicie?
Mogą, czemu nie?
Mhm.
Wierzę, bo bardzo dużo ludzi ma właśnie takie smykałkę do poezji, do literatury. Chciałam, będę rozmawiać też, porozmawiam na temat właśnie czegoś takiego jak właśnie wieczorki literackie dla młodzieży, ale nie tylko, żeby też przyszli i tak dalej. Ale teraz będę rozmawiać na temat nocy w muzeum, która będzie połączona z taką nocą historii, gdzie starsi mieszkańcy będą mogli opowiadać, jak to kiedyś Gorzów wyglądał.
Aha. Młodym.
Tak, młodym, dorosłym nawet.
Mhm.
Zapewne dorośli też będą tym zainteresowani. Z okresu Landsberga aż do teraz. Jeśli znajdą się chętni, może uda nam się jakieś też może artefakty czy przedmioty z tamtych okresów pokazać.
Chcecie poznać miasto. Łukasz, a ty o jakich bolączkach słyszysz od młodych ludzi?
No przede wszystkim, że za mało się dzieje, ale też, że w Gorzowie nie do końca jest na razie po co zostawać.
Mhm. Okej, ale mamy, to za chwileczkę a propos zostawiania, bo to jest osobny, bardzo duży temat, ale a propos tego, czy się dzieje.
Mhm.
No mamy Dobry Wieczór Gorzów. Była wartownia. Teraz ta wartownia ma być zastąpiona imprezą, o której szczegółów jeszcze nie znamy. To za mało?
No
Z tego, co się zorientuję po spotkaniach, ale też z moich prywatnych tutaj rozmów z młodzieżą, Wartownia Festiwal to nie jest do końca to, czego młodzież oczekiwała od miasta.
jest tak naprawdę dla młodzieży wartownia teraz, co to ma być, to jest jedna wielka klapa.
Mhm.
I oni myśleli, że będzie to coś na zasadzie jak w poprzednim roku.
Okej, a to nie za surowa ocena, bo jeszcze szczegółów nie znamy chyba.
Może za surowa, ale jeśli teraz są takie komentarze, w przyszłości mogą lekko się zmienić albo w ogóle.
Mhm. Mhm. Ale czyli ogólnie będziecie tęsknili za taką wartownią, jaka była, rozumiem, tak?
Będziemy. Uwielbiałam tam chodzić ze znajomymi, spędzać czas, bo było dla wszystkich to.
Okej. To...
I dla starszych, bo były różne zajęcia, i dla młodych, dla dzieci, jakieś graffiti, inne takie. I to była świetna okazja, aby rano nawet w niedzielę pójść na tą jogę, co tam była organizowana i to było świetne.
Mhm. Okej, Łukasz, a ty co sądzisz na ten temat?
Dokładnie to samo co Martyna, ale właśnie chodzi o to, że częstotliwość tego również z tego, co się orientuję, została trochę zmniejszona niż od tej wartowni, co było i po prostu młodzieży brakuje, będzie brakować tych organizacji, ale właśnie wtedy pojawiamy się my jako młodzieżowi asystenci i w takim tygodniu, na przykład w każdym tygodniu coś będzie się w tym Gorzowie działo.
Aha. Aha.
Na przykład właśnie te kino na dworze, czy na przykład padły takie fajne pomysły jak na przykład Przejazd rolkami, zamknąć ulicę i żeby młodzież mogła przejechać na rolkach. Też takie pomysły padały i będziemy w każdym tygodniu, na przykład w wakacje, czy już jak stanie się cieplej, realizować takie rzeczy.
Mhm. Tu padło bardzo ważne hasło, że młodzież nie ma po co zostawać w Gorzowie. To chyba taka trochę najgorsza ocena, jaką może usłyszeć miasto o sobie. Co jest nie tak z Gorzowem, że mówicie, że młodzież nie chce zostawać w Gorzowie?
Niestety z Gorzowem jest problem taki, że kierunki studiów nie są na najwyższym poziomie, a wiemy, że gorzowska młodzież jest bardzo ambitna.
Mhm. A mamy kierunki, teraz prawo się pojawiło, mamy kierunki techniczne.
Mamy, choć
Mamy
Czy to może jest za mała reklamy uczelni, może za mało jest popularna
możliwe, choć sama uczelnia nie jest, nie ma określenia najwyższego poziomu.
możliwe, tak. AJP.
wśród młodzieży?
Tak, w rankingach też często.
Mhm. Nie ma marki jeszcze, tak?
Nie ma marki i też nie ma
Tak.
Mhm.
dobrej reklamy, bym powiedziała, że jednak jak rozmawiamy z młodzieżą u nas w mieście, to mówią, że a może pójdę na AJP, albo znaczy AJP gdzie indziej, albo na UJ, albo na warszawski, do Warszawy na studia.
Mhm. Mhm.
I jak rozmawiam, a czemu nie do nas do Gorzowa? A oni tak zawsze, a jest taka uczelnia? Albo, a jakie tam są kierunki w ogóle?
To naprawdę młodzi ludzie nie znają tutaj gorzowskiej uczelni?
Nie kojarzą, ale nie wiedzą, co tam w ogóle się dzieje.
Tak, jak jeszcze rozmawiałem z młodzieżą właśnie o uczelni na moich spotkaniach, to właśnie jak zapytałem, czy jak w Gorzowie byłaby uczelnia na poziomie takiego Poznania czy Szczecina, czy wtedy by naprawdę poważnie rozważyli zostanie w Gorzowie.
Mhm.
Odpowiedzi były przede wszystkim bardzo twierdzące, że jeśli byłaby uczelnia taka wysokiego poziomu, gdzie w rankingach była, nie musi być najlepsza, ale żeby była chociaż gdzieś po środku rankingów, to chętnie by zostali w Gorzowie, bo tu się dobrze żyje. Koszty nie są wysokie i dobrze się żyje.
Mhm.
Też jednym z większych problemów u nas w Gorzowie, jak rozmawiałam, jest, że miasto pustoszeje. Tak jak widać na ulicy Chrobrego, tam lokal za lokalem się zamyka. I to jest okropne. Była kawiarnia też u nas na Wełnianym Rynku, też się zamknęła. I to jest dla nas, dla młodzieży pokazuje takie, że no, otwieranie tutaj biznesów, czy coś takiego, tworzenie własnej marki też u nas w mieście jest ciężkie.
No właśnie, bo koło się zamyka, bo narzekamy, że nie ma takich punktów dobrych. To jest kolejna taka opinia, którą słyszę dzisiaj, ale z drugiej strony jak się coś otworzy, to nie ma też za bardzo chętnych tam, tak?
To możliwe.
I koło się zamyka. Myślicie, że ożywi się kiedyś nasze centrum miasta? Trochę ta wielka rewolucja, czyli remonty centrum, które trwały kilka lat, ostudziły życie w centrum, ale może jest nadzieja, że to się obudzi, jak widzicie to oczami młodych.
Gorzów ma naprawdę wielki potencjał, bo to jest świetne miasto, naprawdę bardzo dobrze się tu żyje.
Mhm.
Ale właśnie trzeba pomyśleć, żeby zrobić coś więcej, to uatrakcyjnić nasze miasto nie tylko pod względem mieszkańców, ale też aby jednak do nas chcieli przyjechać, na przykład z Poznania czy Szczecina, aby u nas chcieli mieszkać.
To już duża konkurencja.
Tak, no niestety.
Jesteście uczniami szkół średnich, szkoły średnie gorzowskie. Jak oceniacie? Jak widzi je młodzież?
Jeśli chodzi o szkoły średnie, to uważam, że mamy rewelacyjny wybór kierunków i szkół średnich. To jest to na naprawdę wysokim poziomie i zapewnia odpowiednie kształcenie średnie.
Mhm. No jest duży wybór, co?
Zawodowe i liceum.
I dobry poziom, tak?
Tak.
Tak, poziom jest naprawdę dobry naszym zdaniem.
Mhm.
Poziom szkół średnich jest bardzo dobry.
I tu jest rozpoznanie. Niedawno targi edukacyjne były, dzisiaj szkoły rywalizują o siebie, tutaj o uczniów między sobą.
Tak.
Mhm. To dobrze, a czas wolny jak byście chcieli spędzać w Gorzowie? Mówiliśmy już kółka literackie i tak dalej. Coś jeszcze macie na myśli? Bo to jest jednak chyba ważne, prawda?
Bardziej sportowo też może, tak, bo wiemy, że młodzież tak nie przepada na przykład za lekcjami WF-u.
Bardziej sportowo? Ale mamy stadion AWF-u, można korzystać, można biegać, prawda?
Można.
Nikt nie zabroni, pod warunkiem, że dobrze korzystamy.
Tak, ale trzeba zachęcić, aby do aktywności fizycznej w chwili obecnej trzeba troszeczkę zachęcić, ale nie wiem, jakieś może spotkania z drużynami, właśnie, nie wiem, z Stilonem czy Wartą, może jakiś mecz taki między mieszkańcami a kibicami.
Mm. Aha.
Też to już pisałam tam maile i muszę właśnie temat ogarnąć.
Ty już działałaś w tej sprawie.
<laughs> Już dałam, ja do nikogo nie pisałam. <laughs>
Komunikacja miejska. To jest kolejny temat, ostatni już, o który chciałem zapytać. To, że od stycznia będzie darmowa dla mieszkańców Gorzowa, przyczyni się, że nie wiem, będziecie częściej witać centrum miasta, będziecie bardziej widoczni wy, czyli młodzi ludzie bardziej widoczni w centrum? Łukasz?
Myślę, że jeśli chodzi o darmową komunikację miejską, to jest zmiana naprawdę, na którą wszyscy młodzi ludzie czekali. Darmowa komunikacja miejska umożliwi przede wszystkim łatwiejszy transport, tańszy transport dla młodzieży.
Mhm.
Nie będzie tego problemu, że o, to trzeba sobie wykupić bilet, a może pójdźmy pieszo. Będzie można, oczywiście popieram też chodzenie pieszo, ale myślę, tak, zdrowo, ale myślę, że to na pewno będzie dobra zmiana.
Zdrowo! Mm. Mhm. Czekaliście na coś takiego.
Tak.
Okej. Wszystkiego dobrego życzymy młodym ludziom. Mamy nadzieję na tą dobrą energię, którą możemy czerpać od młodych ludzi. I teraz mówię do rodziców, bo pewnie młodzi w szkołach. Zresztą wy też jesteście zapracowani. Zdradzę, że się chyba z 3 albo 4 tygodnie umawialiśmy, jak nie dłużej, więc dziękuję, że znaleźliście dzisiaj czas dla naszych słuchaczy. A więc polecają się asystenci do spraw młodzieży przewodniczącego Rady Miasta. Martyna Jałowska i Łukasz Górzny czekają na wasze opinie, komentarze w mediach społecznościowych, a ja dziękuję wam za przybycie do naszego studia.
To my dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.